Serwus. Korzystając z okazji, że wybrałem się na grzyby, postanowiłem po zakończonym grzybobraniu sprzątnąć kawałek lasu. Niestety jest zaśmiecony jak wszędzie. Komary gryzą. Jednak nie zraża to do sprzątnięcia, żeby tu było przyjemniej, czyściej na następny raz. Fajne miejsce, niestety zaśmiecone. Niektóre już śmieci po przejściu w lesie przygotowałem sobie do sprzątnięcia. Wyrzuciłem je tak z gęstwin leśnych na takie przejścia pomiędzy drzewami. Worek jest, rękawiczki są. Do dzieła. Zapraszam na odcinek. Auto zaparkowane. Trochę ostrość szwankuje, ale wybaczcie, dopiero zaczynam działać w tym. Worek przygotowany. Proszę bardzo, już pierwsze śmieci pod nogami. Kawałek rurki plastikowej. Plastikowa butelka. Widać, że fajne miejsce uczęszczane przez amatorów złocistego trunku. Trzeba opróżnić z żyjątek leśnych i z ziemi. Śmieci oczywiście posegreguję. Osobno szkło, osobno plastik, jednak zbieram je na razie do jednego worka. Proszę bardzo. Więcej tego niż grzybów. A niestety taki mamy klimat. Ktoś śmieci, żeby sprzątać mógł ktoś chyba. O ile przyjemniej byłoby, gdybyśmy mieli czyste lasy. Mnóstwo ludzi narzeka, że w lasach brudno, śmieci się walają. No, ale nikt z tym nic nie robi. Naprawdę garstka osób zajmuje się Sprzątaniem, doprowadzaniem tego do ładu. Tylko i wyłącznie z pasji, z miłości do natury. Jest tak pięknie, tak przyjemnie. A ludzie sami świadomie to wszystko niszczą. Przykre. Jakiś papierek po lodach. Najwięcej tych małpeczek, butelek po alkoholu wszelkiego rodzaju. O, tu jest pierwsza kubka przygotowana przeze mnie wcześniej. Małpeczka, dwie szklane butle i dwie siedmiogroszówki. Wszystko, no tak jak mówiłem, ląduje razem. Zostanie to posegregowane. Stare opakowanie przeleżało już szmat czasu tutaj. Kolejne siedmiogroszówki. Pozdro, Flaming. Wyglądają na dość świeże. O, niestety z mega cuchnącym płynem. Folia po żuberkach. Żubr strzeże puszczy, lasu. Plastikowy odpad. Zużyta maseczka. Kolejna butla. Kolejny plastik. Stara foliówka. Kolejna małpeczka. Śmieciowisko przydrożne. Grzybek. Trochę wyżarty. Zostawimy ślimakom. Papierek po cukierku.
Wyłączę się na chwilę. Sprzątnę ten syf i zaraz jestem z powrotem. Jestem z powrotem po krótkiej przerwie. Jedna strona sprzątnięta, po przejściu na drugą stronę okazało się, że jest tego jeszcze więcej. No, dziki wjazd do lasu. Kolejna krótka przerwa. Ponownie po krótkiej przerwie z tego małego fragmentu między kilkoma drzewkami udało mi się zebrać aż tyle towaru. No, szkło to jest idealny śmieć, który powinien zalegać w lesie, tak? Zwłaszcza w słoneczną pogodę. Wtedy będzie przyjemniej dla środowiska, kiedy to wszystko się wypali. Nie wiem, co ludzie mają w głowach, że robią takie rzeczy. Znaczy, co mają? Procenty. Rozumiem, muszą się kulturalnie się napić. A ci, którzy zostawiają w lesie takie rzeczy, chyba nie potrafią kulturalnie. Tak w ogóle zdecydowałem się nagrywać te filmy właśnie ze sprzątania, dlatego żeby no, pokazać mojemu synowi pięcioletniemu, że jest to fajna sprawa, warto to robić, żeby później właśnie takie dzieciaki jak on miały gdzie swobodnie pobiegać, wybrać się na grzyby, odetchnąć świeżym powietrzem z dala od miasta. Także łączę się za chwilę, ładuję towar do worka. I tak, śmieci załadowane do worka. Zabieram je na wycieczkę do miasta. Wyrzucę w śmietniku koło bloku. Od razu czyściej, od razu przyjemniej. Przyjemnie wybrać się na grzyby, odetchnąć powietrzem, dać się pociąć komarom.
Worek śmieci przygotowany do wrzucenia do auta. Oto dzisiejsze grzybki znalezione w małym lasku. Ususzy się. Będą do bigosu. Zapraszam do oglądania, komentowania, lajkowania, hejtowania, subskrypcji, kontaktu ze mną na gel bibson małpa gmail kropka com. Jeśli chcecie wesprzeć kanał lub moje akcje sprzątania, dawajcie znać. Na kanale będą pojawiać się, tak jak już mówiłem w pierwszym filmie, materiały z demontażu, łowienia magnesem, innych moich pasji, typu kolekcjonerstwo odznak federacji sportowych. Także zapraszam. Pozdrawiam wszystkich.